Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na początku przypominam, że liturgia słowa Niedzieli Palmowej jest jakby podwójna. Wynika to z podwójnego charakteru tego dnia, którego pełna nazwa brzmi Niedziela Palmowa Męki Pańskiej. Na początku tej liturgii rozważamy i odtwarzamy uroczysty wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy. Towarzyszą temu, towarzyszy temu tylko jedno czytanie. W roku C jest to fragment dziewiętnastego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Święty Łukasz według powszechnej opinii egzegetów nigdy nie był w Ziemi Świętej. Dlatego czasami zdarzają mu się topograficzne lapsusy. Tak jest i tym razem, kiedy pisze, że Pan Jezus, zdążając do Jerozolimy, przy, przybliżył się do Betfage i Betanii ku górze zwanej Oliwną. Wiemy, że wiemy to zarówno z informacji innych ewangelistów, jak i z własnych doświadczeń, jeśli ktoś był w Ziemi Świętej, że ta kolejność jest odwrotna. Idąc ku Jerozolimie przez Górę Oliwną, najpierw przechodzi się przez Betanię, a w połowie drogi, już niedaleko szczytu, jest Betfage. Obydwie miejscowości znajdują się na wschodnim zboczu Góry Oliwnej. Sama zaś Góra Oliwna wznosi się na wschód od Starego Miasta Jeruzalem po przeciwnej stronie potoku Cedron. Ta waż-, jest to ważna uwaga, ponieważ zgodnie z zapowiedziami proroków Mesjasz miał przyjść ze wschodu wraz ze wschodzącym słońcem, a następnie miał przejść przez bramę wschodnią. Dzisiaj w tym miejscu jest zamurowana przez wyznawców islamu Brama Złota i miał objawić się w świątyni. Dochodząc do Betfage, Pan Jezus wysłał do wioski dwóch uczniów, żeby znaleźli dla niego osiołka, takiego, którego nie dosiadał jeszcze żaden człowiek. Ten szczegół podkreśla nowość i wyjątkowy charakter wydarzeń, które właśnie się rozpoczynają. Pan Jezus sam podkreślał, że to, co nowe, potrzebuje nowej oprawy, jak choćby nowe wino, które trzeba wlewać w nowe bukłaki. Z Betfage do Starej Jerozolimy jest około dwóch kilometrów. Wcześniej Pan Jezus często pokonywał tę drogę pieszo. Tym razem jednak zdecydował się, że wjedzie na osiołku. Dlaczego? Otóż po to, żeby się wypełniło proroctwo z księgi Zachariasza. Powstałe około pięćset lat przed Chrystusem. Znajdujemy tam taki opis pojawienia się Mesjasza.
Raduj się wielce córo Syjonu, wołaj radośnie córo Jeruzalem. Oto twój król jedzie do ciebie, sprawiedliwy i zwycięski. Pokorny jedzie na osiołku, na oślątku, źrebięciu oślicy. Dziewiąty rozdział Zachariasza. Ważna jest także odpowiedź, którą zgodnie z poleceniem Chrystusa uczniowie dali właścicielowi osiołka. Pan go potrzymu, potrzebuje. Po hebrajsku Pan to jest Adonai. Tym słowem mówiono o Bogu, żeby nie wypowiadać najświętszego imienia Jahwe. Tłumy, widząc triumfalny wjazd i spełniające się proroctwa, proroctw, prorocze zapowiedzi, rozpoznają w Jezusie Chrystusie obiecanego Króla, który przychodzi w imię Pańskie. Także wołanie pokój na niebie i chwała na wysokościach odnosi się również do spełnienia się obietnicy mesjańskiego pokoju, który ma nastać wraz z przybyciem zapowiadanego Mesjasza. Całe to wydarzenie zaniepokoiło oczywiście elity duchowe Jerozolimy, które obawiały się rozruchów w czasie nadchodzących świąt paschalnych. Do tego doszedł jeszcze jeden powód, ważny nie tylko z punktu widzenia interesów władz świątyni, ale także ze względu na spełnienie się kolejnej zapowiedzi proroków. Otóż w tym samym rozdziale u Zachariasza, zaraz po wjeździe do Jerozolimy, święty, święty Łukasz w swojej Ewangelii, podobnie jak inni ewangeliści, opisuje wyrzucenie przekupniów ze świątyni. Tego fragmentu akurat już nie czytamy, ale jak otworzymy sobie Ewangelię według świętego Łukasza, dziewiętnasty rozdział, to kilka wierszy później to znajdziemy. W ten sposób spełnia się kolejna zapowiedź mesjańska, bowiem wspomniany już Zachariasz, zapowiadający wjazd Mesjasza na osiołku, napisał w ostatnim zdaniu swojej księgi, że w tym czasie nie będzie już w owym dniu przekupnia w domu Pana Zastępów. Władze świątynne usiłowały jeszcze wyciszyć tę sprawę, ale kiedy im się to nie udało, po tym wyrzuceniu przekupniów ze świątyni, wydarzenia nabrały niezwykłego przyspieszenia. I o tym właśnie czytamy w, do, w drugiej części liturgii Słowa poświęconej męce pańskiej. Zaczyna się ta część liturgii Słowa od czytania proroka Izajasza, a konkretnie od fragmentu trzeciej pieśni o słudze pańskim.
Warto przeczytać wszystkie cztery pieśni o słudze pańskim i zobaczyć, jak precyzyjnie Izajasz na wiele wieków wcześniej zapowiadał losy Chrystusa. W krótkim czytaniu z Niedzieli Palmowej mamy tylko fragment zapowiedzi cierpień Syna Bożego, który przyjął na siebie postać sługi. Więcej na ten temat znajdziemy w obszernym czytaniu opisu męki pańskiej. Pokazuje ten opis, jak wypełniły się zapowiedzi proroków i co stało się z Synem Bożym, który przyszedł do swojej świątyni i do swojego Jeruzalem, do swojego ludu, ale nie został przyjęty. Czytając dłuższą wersję Ewangelii według świętego Łukasza na Niedzielę Palmową, rozpoczynamy od opisu ostatniej wieczerzy, która była ucztą paschalną. Chleb i wino przemienione w ciało i krew Chrystusa stały się pokarmem na uczcie Nowego Przymierza, która jest przedsmakiem tego, co ma się wydarzyć w Królestwie Bożym. Tę uroczystą atmosferę zakłóca zapowiedź zdrady Judasza i zapowiedź zaparcia się świętego Piotra. Wskazuje to jedno i drugie, że groźba niewierności ciąży nie tylko nad tym uczniem, który wykradał pieniądze z trzosa, ale również nad tym, który był pierwszym zastępcą Chrystusa na ziemi. W kontekście zdrady Judasza szczególnej wymowy nabiera pytanie padające podczas ostatniej wieczerzy. Czy brak wam było czego, kiedy posyłałem was bez trzosa, bez torby i bez sandałów? Okazuje się, że nie brakowało im niczego. Tym bardziej więc tej zdrady Judasza za trzydzieści srebrników nijak, nijak nie da się uzasadnić. Podobnie zresztą, jak nie da się niczym uzasadnić zaśnięcia uczniów w Getsemani, ani nie da się uzasadnić Piotr, postawy Piotra zapierającego się Chrystusa, skoro jeszcze parę chwil wcześniej wymachiwał mieczem i odciął ucho słudze arcykapłana. Według świętego Łukasza, inaczej niż u pozostałych ewangelistów, przesłuchanie Chrystusa przed Sanhedrynem miało odbywać się, skoro tylko nastał dzień, a więc nie w nocy, tylko za dnia. W czasie przesłuchania pojmanego Chrystusa przed arcykapłanem szczególnego znaczenia nabiera Chrystusowa odpowiedź na pytanie arcykapłana o mesjańską godność Syna Bożego. W odpowiedzi Chrystus mówi coś więcej. Nie tylko przyznaje się, że jest Mesjaszem, ale mówi: odtąd Syn Człowieczy siedzieć będzie po prawej stronie wszechmocy Bożej.
To dla ludzi Starego Przymierza oznaczało, że Pan Jezus uznaje się nie tylko za Mesjasza, ale właśnie za Syna Bożego. Zresztą w kolejnym zdaniu, tak ja nim jestem, Pan Jezus uznaje, wyznaje swoją boską godność, potwierdza tę boską godność bezpośrednio. To było już dla Żydów ówczesnych, podobnie zresztą jak dla wielu współczesnych Żydów, absolutnie nie do przyjęcia. Są bowiem tacy Żydzi mesjaniczni, którzy uznają Jezusa Chrystusa za Mesjasza także dzisiaj, ale nie za Syna Bożego. Deklaracja o bóstwie Chrystusa stała się bezpośrednią przyczyną skazania go na śmierć przez żydowski Sanhedryn. Na użytek władz rzymskich trzeba było jednak wymyślić inny powód, bo Rzymianie nie skazywali nikogo na śmierć z powodu jakichś sporów religijnych. Przed Piłatem oskarżono więc Chrystusa wbrew prawdzie o to, że odwodzi ludzi od płacenia podatków dla cesarza, dla cesara, albo że uważa się za króla żydowskiego. W kontekście tego ostatniego oskarżenia, że uważa się za króla żydowskiego, zrozumiałe staje się odesłanie Chrystusa przez Piłata do Heroda, który tytułował się przecież królem żydowskim i władał w Galilei, skąd pochodził Chrystus. Ale nawet Herod, który uważa się za króla żydowskiego, nie dostrzega w Chrystusie zagrożenia dla siebie. Dlatego odesłał go do Piłata. W relacji świętego Łukasza, podobnie zresztą jak u innych ewangelistów, przedstawiciele władzy z nadania Rzymu, a więc ani Herod, ani Piłat, nie dążą do śmierci Chrystusa. Jednakże sposób, który wybrał Piłat, żeby uwolnić Chrystusa, wskazuje na jego nieznajomość żydowskiego prawa. Każąc im wybierać między Chrystusem i Barabaszem, Piłat nie rozumie, że zgodnie z żydowskim prawem bluźnierca, za jakiego uznano Chrystusa, jest bardziej winien śmierci niż zabójca, którym faktycznie był Barabasz. Dlatego lud wybiera Barabasza. Święty Łukasz w swoim zapisie Ewangelii nie wspomina nic o modlitwie Pana Jezusa na krzyżu. Odnotowuje natomiast ostatni akt miłosierdzia Chrystusa wobec jednego z ukrzyżowanych złoczyńców, który wyraził skruchę przed śmiercią. Łukasz nie pomija także uczynku miłosierdzia, który wobec Chrystusowego ciała spełnił Józef z Arymatei, składając Chrystusowe ciało w swoim nowym, znowu podkreślam, nowym grobie.
Wspomina także Łukasz o miłosiernym uczynku kobiet, które przygotowały wonności, aby natychmiast po szabacie namaścić ciało Chrystusa. Nie wiedziały przecież, że On zmartwychwstanie. Ale podkreślam, że u świętego Łukasza te uczynki i postawy miłosierdzia nawet w ostatniej chwili są bardzo mocno podkreślone. Teologiczne konsekwencje opisywanych wydarzeń zawiera święty Paweł w liście do Filipian, który, którego fragment czytamy jako drugie czytanie. Jest to fragment drugiego, drugiego rozdziału z listu do Filipian. Apostoł pisze w nim o Jezusie Chrystusie, który istniejąc przedwiecznie jako Bóg, ogołocił samego siebie, czyli wyzbył się swojego boskiego majestatu, żeby przyjąć postać sługi. Nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem. Co to znaczy? Słowa te skierowane były pierwotnie do ludzi żyjących w kulturze greckiej. W tej kulturze i w tej religii główną cechą, która różniła mitologicznych bogów od ludzi, była wolność bogów od cierpienia i śmierci. W niczym innym od ludzi się nie różnili. Mieli te same wady, czasami tę samą postać, tylko nie cierpieli i nie umierali. Tymczasem prawdziwy Syn Boży, a nie mitologiczny, uniżył się, został uznany za człowieka, za zwykłego człowieka. Będąc jako Bóg nieśmiertelny, dla nas stał się śmiertelny i posłuszny aż do śmierci. Ale nie był to wyraz buntu przeciwko Bogu, jak w przypadku mitologicznych herosów, tylko był to właśnie wyraz posłuszeństwa Bogu Ojcu. Dlatego Ojciec Przedwieczny wywyższył go po śmierci i chce, żeby przed nim zginało się każde kolano w niebie i na ziemi. Tak samo jak zgina się ono przed Ojcem, który jest w niebie. Bo jak czytamy w Ewangelii według świętego Jana, kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, którego, którego posłał. Zatem w Jezusie Chrystusie, i to ukrzyżowanym, mamy oddawać cześć Ojcu. Jest to szczególna treść, którą zawierają obrzędy i liturgia Wielkiego Tygodnia. Życzę głębokiego przeżycia tych dni. Dziękuję za subskrybowanie, subskrybowanie mojego kanału i za wszystkie polubienia, za wszystkie komentarze. Życzę dobrego tygodnia jeszcze raz. Szczęść Boże.